Kończący ósmą kolejkę. Jest od razu szansa, jest trafienie. Nie ma trafienia Wiśniewskiego, ale była. Zaczną tak dobrze podopieczni zawodnicy z Poznania. Jest szansa, jest piłka. W F U znów stanie przed szansą na zdobycie bramki. Co i teraz Pacanowski. Fa- I właśnie Lewartowski, ale zablok. Zaczynamy. Wejerowski, Lewartowski, ale Gebler skutecznie. Na szczycie półkola inni zawodnicy. Jest uderzenie i znów aktywnego ataku gracze z Poznania i strata w wykonaniu gospodarzy. Teraz Lewartowski! I trafienie Lewartowskiego, tak jest, piłka w bramce! Ależ to zrobił Lewartowski, przyjęcie na jedno tempo, strzał w drugie i nie miał szans tutaj, Gebler nie zdążył odpowiednio ustawić się, bramkarz nikt. Jako ci, którzy mają tę akcję finalizować. Pawlak i tam jeszcze było trącenie przez Wiśniewskiego i piłka w bramce. Doskonale to wymyślili zawodnicy A Z S U A W F U Poznań. W biegu tam niepilnowany, zupełnie zaskoczeni. Proszę zobaczcie, jak to dobrze, precyzyjnie. Oczywiście z numerem szóstym to on tutaj zaczął tę akcję. No i teraz jest Wejerowski przed szansą, Wejerowski! Piłka w siatce, jest trafienie, czekał na tę jedną sytuację Wejerowski. No i taki snajper musiał to wykorzystać. Tutaj zagranie, Wejerowski przyjął piłkę, odwrócił się, uciekł w końcu temu kryjącemu go przez... On zaczyna. Dobre zagranie, dobry pomysł, tutaj jest Pawlak, Pawlak nie ma miejsca, ale zagranie przed bramkę do... A akcja, ten wysoki pressing, Witczak przed szansą, Witczak broni!